Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam was wszystkich w odcinku, który się nazywa Zdarzenie. Słuchajcie, zdarzenie, czyli coś się zdarzyło. Ale nic, żadnej tragedii nie będzie, bo tam mi ktoś w komentarzach napisał, że za mało tragedii w moich filmach. Niestety, kochani, ale moje życie jest w miarę takie poukładane i tragedii nie ma. No czasami coś się zda... Słyszeliście to? Kamienie na autostradzie, trzeba uważać, a jedzie przede mną betoniarka. Słuchajcie, jadę autostradą, dlatego że są straszne korki w Watford, a można objechać yy, Watford autostradą, wiecie, czyli objeżdżam Watford i wyjadę koło Warner Brothers, bo jadę, słuchajcie, po Kubę, dlatego że Kuba wczoraj został wezwany do sztabu generalnego, czyli do swojej mamy na niedzielny rosół, już tam został spać. Słuchajcie, a dzisiaj jest poniedziałek, jadę po niego, zabieram go i cały tydzień będzie u mnie, dlatego że jak wiecie, ja jeszcze mam tydzień urlopu, a Kuba ma tydzień przerwy w szkole związaną z, z, kochani, z Halloween. Więc cały tydzień będzie u mnie i słuchajcie, wydarzenie, zdarzenie, jak zwał, tak zwał. Dzisiaj pojedziemy na inspekcję do mojego klienta, który ma sklep z jedzeniem Peri Peri Original w Harefield. I ja mu, słuchajcie, przeprojektowywałem wszystko tydzień temu. Wszystko jest już podrukowane, zawieszone, więc prosił mnie, żebym podjechał, słuchajcie, i to zobaczył, więc pojedziecie, kochani, z nami. Teraz jadę do McDonalda. Jak oglądaliście ostatni odcinek, byliśmy w tym McDonaldzie i posmakowało mi to picie japońskie, więc jadę po to picie japońskie. Kuba chce to ciastko czekoladowe, które wyrzucił do kosza w ostatnim odcinku, bo było za ciepłe, ale mówi, że dzisiaj zje. Więc, kochani, ja jeszcze podjadę. O, zobaczcie, to stąd te kamienie leciały, widzicie? Z tej betoniarki, czy tam z czegoś. Więc, kochani, słuchajcie, zapraszam. Yy, zdarzenie. Słuchajcie, wchodzę do McDonalda. <laughs> A tam śniadania, zapomniałem, że do jedenastej są śniadania. Więc czekałem pięć minut, te maszynki się nie chciały przełączyć. Kobieta mówi, że powinno się przełączyć, w końcu się przełączyły. Słuchajcie, wziąłem tak. Wziąłem te dwa japońskie, tylko nie wiem, gdzie ja to będę teraz trzymał, jak go nie ma Kuby, zobaczcie. Dwie sakury, gdzie ja to wstawię? Chyba tu postawię na ziemi, wiecie. I wziąłem do tego to jego ciastko, to hot coś tam brownie, to co chciał. I wziąłem taki cały sharebox, kochani, tych makaronów z serem. Dobra, słuchajcie, ja już jadę po niego. Ja to muszę to postawić tu na ziemi chyba. No. Jadę po niego, słuchajcie, zapłaciłem <coughs> czternaście funtów. Powiem wam, że, że drogo, nie? Za dwa napoje, ciastko i ten, i ten makaron z serem. Kochani, no ale ceny takie są, wszystko idzie do góry niestety. Pieniądze są jakie są, trzeba żyć. Dobra, słuchajcie, widzimy się za chwilę. <laughs> Zszedł i mnie nie widzi chyba? Nie, widzi. Idzie już Kuba, słuchajcie.
Skakuj pan.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
No.
Jest Sakura.
No.
Trzymaj. Powiem ci, że jajca były spośnięte, maszynki nie chciały przełączyć.
Co?
Nie chciały się te maszynki przełączyć.
Nie?
Nie, ze śniadań na ten.
Wziąłeś cały się boksu tego?
No, wziąłem sherbox, no dla nas dwóch.
No i mój choco pie.
To może Chocopie poczekaj z nim.
Ta no.
Nie? A dawaj ten sherbox, co sobie zjemy.
No i teraz.
Czyli kochani, to my jedziemy do domu na chwilę, nie? Ja muszę dokończyć gulasz i widzimy się już na inspekcji w sklepie, bo jedziemy do Turka, mhm. do Harefield. Dobra, kochani, do później. Słuchajcie, dojechaliśmy właśnie do tej miejscowości Harefield. To jest taka, słuchajcie, bardzo mała miejscowość. Tak naprawdę jedna główna ulica w jedną stronę i w drugą, ale tu jest dość taki ważny fakt, że w tym miejscu się zaczyna londyński U L E Z. Więc jak macie jakiś stary samochód, to wjazd w tym momencie musicie zapłacić piętnaście funtów za to, że jedziecie tą ulicą. I teraz sobie wyobraźcie, że jak ktoś, nie wiem, tak jak ten Turek, co jedziemy, on mieszka <laughs> w Watford, aby miał starsze auto, to by musiał codziennie płacić piętnaście funtów, żeby do pracy dojechać. To jest chore. Zobaczcie, flagi angielskie. Popatrzcie, jak pięknie powiewają. Tutaj bąbelki. Idzie dziewczyna, puścimy dziewczynę. Kuba zarzucił oko na dziewczynę.
Ja se patrzę telefon, dziękuję bardzo.
Ta, ta, ta. Dobra, i słuchajcie, i ten sklepik, to jest taki malutki sklepik, dość dawno otwarty, można powiedzieć, że bardzo dawno otwarty, tutaj po lewej stronie. Tylko tu jest taki problem, że tutaj nie ma zawsze gdzie stanąć, wiecie? Co cię, ptaszek obsrał?
Nie, teraz zauważyłem to, co miałem.
Słuchajcie, tutaj tak stanęliśmy, zobaczcie, przez te liście, to ja tutaj nie widziałem, czy tu jest podwójna, ale nie. Kuba mówi, że zeskrobał liście, że tu można stać. Dobra, zobaczcie, Harefield. Popatrzcie, piękny pub. Taki stary, widzisz? Ładny, nie?
No, ta no.
Tam flaga pięknie powiewa angielska. Chodźcie, przejdziemy się. Tam oczywiście, słuchajcie, nigdzie nie było miejsca, żeby stanąć, więc się przejdziemy. Kawałeczek. Zobaczcie, jaka piękna jesień, ale niestety zaraz się zrobi ciemno, nie? I słuchajcie, powodem naszej wizyty tutaj jest to, że ja mu zmieniałem wszystkie plakaty i on te plakaty chyba wczoraj już pozakładał. Popatrzcie, jaki stary, fajny budynek, jakie drzwi, nie?
Chyba to jest dom.
No dom, no, jakie stare to wszystko. I słuchajcie, on te plakaty wczoraj pozakładał i mówił, żebym przyjechał zobaczyć, to jest tutaj Peri Peri Chicken. Są i naklejki, już widzę nowe, widzisz?
A, a który to jest ten nowy?
No to wszystko jest nowe, widzisz? Ten jest nowy i ten jest nowy i ten jest nowy.
A no, ten pasta, co mówiłeś. No.
Wszystko jest nowe.
The poster was fine.
I don't know, that's, that's your thing.
You know why? He shrink. Look the burgers. You see?
This all new.
So you change all.
Yeah.
Ah, I was thinking you changing only this one.
No. You know, this one is on the, I put in the A one, and uh, this one A two, because that I say to you, you know, because in the all, you know, shit things like yes.
Yeah. Yeah. I know what's shit, yeah.
Now is everybody say thinks it's T V, you know?
Now it's okay. It looks like T V because it's black
It's not T V.
Do you want this?
frame
Do you want eat now?
of Polish standard.
A ja też mogę?
<laughs> Polish Turkish standard. Hello. You right?
Yeah, good. You?
Good. Ah, you have boxes.
Huh?
You have boxes.
Which boxes?
This one.
What do you have? Only have this one, nothing. Where do you have now?
This is steamer.
Yeah.
Oh, fuck's sake, it's big. So you put like fresh meat inside.
Young man, uh, where is he? Huh? No.
Ah, okay.
Brother, this burger, put that side.
You want, you want to open uh, Peri Peri?
Oh, hello.
Yeah, and uh, this one, and uh, this is no, no, this is my friend, and uh, yes, is my friend.
Ah, this is your shop as well.
You see Tan?
Yeah.
How is it?
He is busy all the time. But I think he stopped with the peri peri.
Tan, brother, open the office in the what North Watford?
Yeah. Ale ja uwielbiam ten sos, to damy go dużo. So you can, you can employ me.
That's it.
You can employ me, I will do the grill stuff.
Yeah, no worry.
I zobaczcie, kochani, tutaj przy okazji trafiły mi się stripsy peri peri.
That one, Lucas. Lucas, they are still working.
Jest. Nie? I herbatka turecka, zobaczcie, a Kuba czeka na swoje.
They are, but they soon they.
Słuchajcie, zaczynam płakać. Takie se ostro zrobiłem. Tak mnie pali, że butelkę wody wypiłem. I kurwa nie przechodzi. A Kuba dostał takie, zobaczcie, skrzydełka z frytami, nie? Smacznego.
Dzięki.
Uh, normally, our one little bit more thin, little bit smaller, little taller, yeah.
But, yeah, yeah.
But we no find we buy this.
So, which tea is? Show me which tea.
Uh, Lucas, what, brother? Ah, see, this one you can find in the Turkish market.
Because I like tea.
Okay.
Okay?
Thank you.
Hadi.
Thank you for food.
Brother, take this one.
Thank you.
Thank you.
Thank you for food. See
You like it?
You welcome.
you next time, yeah?
That was very good.
Yeah.
It was, was good.
Mhm.
<laughs>
You see? Peri peri is good.
Thank you.
Thank you. Bye bye.
Bye bye.
Yeah, Lucas.
Bye bye.
Tomorrow, inshallah, we see you our work, I see.
Bye.
Dawaj, grube. Dobre było.
Dobre było?
No.
Takie jak w Luton?
Mm, no to było troszeczkę lepsze, powiem ci, to.
Lepsze było, nie?
Ale i tak było dobre.
Wa- ważne, że świeże.
Tak.
No.
No tak, no ja musiałem czekać co pół godziny na moje.
<laughs> Zobaczcie na ten słup tutaj. Popatrzcie, ile wisi kamer, nie?
O, no nawet.
Zobaczcie, jak nas monitorują i zobaczcie, już się robi ciemno. Kubuś, która jest godzina?
<laughs> Trzecia, no jest czwarta.
Czwarta, zobaczcie, jak już półmrok się robi. No i słuchajcie, widzieliście, przyjechałem, obejrzałem, wiem, co trzeba poprawić i przy okazji, widzieliście, trafił się drugi sklep do robienia, więc tak biznes się robi w Anglii. Jak się jednemu klientowi dobrze zrobi, to klient poleca i się ma następny, następny, następny i następny, nie?
Trzecia.
Ja nie wiem, gdzie my jedziemy, czy my wyjedziemy. O dobra, tu jest ślepa.
A no.
Więc kochani, trzeba robić dobrze w życiu, to ludzie polecają. I się robi później kilka sklepów, kilkanaście sklepów. Czekajcie, to taka górka. I przy okazji dostaliśmy za darmo jedzenie, nie?
A to darmo?
<laughs> No jak?
A, myślałem, że zapłaciłeś.
Nie, ja bym tutaj nawet nie mógł, kochani, zapłacić, bo u Turków się nie płaci kartą, gotówką. A ja nie miałem, ja nie mam gotówki żadnej.
To? A.
Wszystko kartą płacimy przecież, nie? Słuchajcie, dobra, to by było wszystko. To był odcinek z serii Zdarzenie, czyli krótki taki, żebyście wiedzieli, co się u nas dzieje. I Kuba wpadł na genialny pomysł na kolejny odcinek, jak smakuje Anglia. Pojedziemy gdzie?
K F C.
I co tam jest?
Ten nowy burger.
Jakiś nowy burger, słuchajcie, burger bez bułki. Tak, nie ma bułki, tylko jest mięso i mięso.
Jest mięso zamiast bułki, no.
O, coś takiego. Więc kochani, widzimy się w odcinku Jak smakuje Anglia. Ja wam życzę udanego tygodnia. Kochani, trzymajcie się. Cześć.
Pa.
Pa, pa.